Pewnie zauważyliście, że trochę seplenię. Teraz to już trochę lepiej mówię, bo nosiłem 7 lat aparat ortodontyczny, ale kiedyś to była tragedia. Za dzieciaka bardzo wielu rówieśników, zwłaszcza ministrantów, do których należałem, śmiało się ze mnie i przedrzeźniało. Ogiński, powiedz coś. <laughs> Byli niezmiernie okrutni wobec mnie i została mi w chuj trauma na długie lata. Ale pocieszałem się, że inni ministranci mają gorzej. Zamykali ich w szafie albo kazali siadać na świeczniku. To musiało boleć jak. Ale nie tylko ministranci nie byli wyrozumiali wobec mnie, ale nawet księża. Tak. Pamiętam, jak byłem kiedyś w spowiedzi u takiego jednego księdza, który notabene też miał wadę wymowy. On do mnie: wyznaj swoje grzechy, synu. Ja: maszturbowałem się. Co? Samogwałciłem się. Zupełnie ciebie nie rozumiem, chłopcze. Weź napisz swoje grzechy na kartce. Ja cóż miałem zrobić? Napisałem te grzechy na kartce, podałem księdzu, ten mnie rozgrzeszył i poszedłem. I kilkanaście lat nie byłem potem w spowiedzi. Starsi ministranci postanowili mnie jeszcze bardziej upokorzyć i wymyślili plan, że ja mam czytać czytanie i śpiewać psalm, inaczej nie będę ministrantem. A mi bardzo zależało, żeby nim być, więc poszedłem do lasu i na głos czytałem to czytanie, żeby się go nauczyć na pamięć. Wydawało mi się nawet, że wróble i gołębie się ze mnie napierdalały. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego, a one ćwir, ćwir, hu, hu, kra, kra. Ale ja byłem uparty i ćwiczyłem godzinami, aż nadszedł pamiętny dzień, kiedy miałem czytać czytanie i śpiewać psalm. Z drżeniem serca wchodzę na mównicę i już czuję na sobie wzrok tych starszych ministrantów, jak się pod nosem ze mnie napierdalają. Ogiński będzie czytał, <laughs> ha, ha, ha. Wchodzę i zaczynam czytać, no i czuję, że mi to zajebiście wychodzi. Dykcja perfekt. I później zaczynam także śpiewać ten psalm i kątem oka widzę, jak im wszystkim szczęka opadła, wręcz nie wiedzieli, co zrobić. Schodzę z mównicy i mam takie yes, yes, yes. Po mszy podchodzi do mnie ksiądz i mówi: Michale, bardzo mi się podobało, jak czytałeś, wspaniale ci to wyszło.
A ja hop i spierdoliłem stamtąd, już się wypisałem z ministrantów. Miałem po prostu dość tego mobbingu. Już się nigdy nie pojawiłem na mszy jako ministrant. Wady wymowy są przedmiotem wielu żartów. Jednym z moich ulubionych jest ten. Siedzi dziewczynka na rowerze i woła: jedź, Lowelku, jedź! Zauważa to starsza pani i mówi: taka duża dziewczynka i jeszcze nie potrafi wymówić R. Dziewczę mierzy ją zimnym wzrokiem i mówi: spierdalaj ty stara kurwo, a ty, Lowelku, jedź. Jeżeli jesteśmy jeszcze w tematach religijnych, to muszę powiedzieć, że miałem dawno temu dziewczynę, która była mega religijna. Religijna to mało powiedziane. Ona była fanatyczką religijną. Uznawała, że dzień bez mszy i bez komunii jest dzień stracony. Codziennie rano otwierała Biblię, na chybił trafił, taki totolotek, i pytała się, co Bóg chce mi dziś powiedzieć. Czytała ten fragment i rozważała, co te słowa mogły znaczyć w kontekście jej życia. Uwielbiała też ewangelizować nasze pogańskie społeczeństwo, tak jakby papież, zakonnice, księża, mnisi i katechetki zrobili to gorzej. Najbardziej umiłowała sobie bezdomnych, których codziennie ewangelizowała jak murzynów w Afryce. No i kiedy z nią byłem, to wstąpiliśmy do ruchu czystych serc, czyli krótko mówiąc, zero ruchania. Modlitwa nie schodziła z jej ust, byłem w nią zapatrzony jak w święty obrazek. Była dla mnie świętą za życia. Zacząłem podpierdzielać jej jakieś małe rzeczy, żeby mieć jako pierwszy relikwię, kiedy ją kanonizują. I ona powiedziała, że ja nie jestem chory, nie mam tych lęków, z choroby, tylko że mnie szatan opętał. No kurwa. Szatan cię opętał! Musisz iść do egzorcysty, żeby wyrzucił z ciebie moce diabelskie. Byłem bardzo sceptycznie do tego nastawiony. Ale zadzwoniłem jednak do tego egzorcysty i umówiłem się na spotkanie. Pojechałem do niego, wchodzę. Wyobraziłem sobie, że będzie to, wiecie, takie jakieś ciemne miejsce, w którym jest porozwieszone wszędzie mnóstwo krzyży, jakiś czosnek, woda święcona. A tu nic takiego.
Myślałem, że ksiądz zacznie się modlić nade mną i zacznę wierzgać, krzyczeć, pluć coś, gadać w obcych językach, na przykład po łacinie. Non omnis moriar, ave Caesar, morituri te salutant, homo sum et nihil humani, a me alienum esse puto. Ale nic takiego się nie stało. Ksiądz przywitał mnie i powiedział, nie jest pan opętanym. Pomodliliśmy się razem i tyle. I wyszedłem.